Bogdan Trojanek ujawnia szczegóły na temat męża Viki Gabor. Jest pewna bariera. Viki Gabor przeżywa emocjonujący czas nie tylko w karierze, ale i w życiu prywatnym. Niedawno młoda gwiazda wzięła romski ślub z Giovannim Trojankiem. Dziadek chłopaka ujawnia kolejne szczegóły dotyczące ich związku. Teraz opowiedział o pewnej barierze językowej. W grudniu 2025 roku Viki Gabor i Giovanni Trojanek wzięli ślub w rytuale romskim, który wzbudził ogromne zainteresowanie mediów i fanów. Ceremonia była piękna i pełna tradycji, ale jak wyjaśnił dziadek Giovanniego, nie ma ona mocy prawnej w Polsce, więc para wciąż planuje formalne zalegalizowanie związku w Urzędzie Stanu Cywilnego. Choć wydarzenie świętowano w gronie rodziny i najbliższych przyjaciół, teraz uwagę opinii publicznej przyciąga zupełnie inny problem – bariera językowa męża Viki. Giovanni Trojanek nie mówi dobrze po polsku. Dziadek Giovanniego ujawnił, że młody mąż gwiazdy urodził się w Wielkiej Brytanii i zna jedynie podstawy języka polskiego. On urodził się w Wielkiej Brytanii. Nie mówi dobrze po polsku, zna podstawowe rzeczy, ale jak dziennikarz zada mu pytanie, to on biedny nie odpowie i Viki będzie musiała go ratować, powiedział Bogdan Trojanek w rozmowie z Kozaczkiem. To oznacza, że w kontaktach z polskimi mediami czy podczas oficjalnych wydarzeń Viki będzie musiała pełnić rolę tłumacza i wsparcia językowego dla męża. Viki i Giovanni porozumieją się w języku angielskim. Na szczęście aktorka biegle posługuje się językiem angielskim, więc porozumiewanie się z Giovannim nie stanowi dla niej problemu. Choć wciąż pojawiają się pytania, jak młodzi poradzą sobie w codziennym życiu w Polsce i w kontaktach z mediami, dziadek Giovanniego podkreśla, że młody mąż doskonale radzi sobie w swoim ojczystym języku. Co dalej ze związkiem Viki Gabor i Giovanniego Trojanka? Para nie planuje robić z siebie celebrytów w tradycyjnym stylu. Giovanni rzadko pojawia się w mediach społecznościowych, a Viki kontroluje swoje publiczne profile i karierę. Pomimo barier językowych fani mogą liczyć na to, że związek gwiazdy i Giovanniego będzie pełen wsparcia i zrozumienia.